Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus usłyszał o śmierci Jana Chrzciciela, oddalił się stamtąd w łodzi na miejsce pustynne osobno. Lecz tłumy zwiedziały się o tym i z miast poszły za nim pieszo. Gdy wysiadł, ujrzał wielki tłum. Zlitował się nad nim i uzdrowił ich. A gdy nastał wieczór, przystąpili do niego uczniowie i rzekli: miejsce tu puste i pora już spóźniona. Każ więc rozejść się tłumom, niech idą do wsi i zakupią sobie żywności. Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują odchodzić, wydajcie im jeść. Powiedzieli mu: nie mamy tu nic prócz 5 chlebów i 2 ryb. On rzekł: przynieście mi je tutaj. Kazał tłumom usiąść na trawie, następnie wziął te 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo i połamawszy chleby dał je uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do sytości i zebrano z tego, co pozostało, 12 pełnych koszów ułomków. Tych zaś, którzy jedli, było około 5000 mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Sobie usiądź. Oczywiście patriarchalny tekst. 5000 mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. Lekkie uśmiechy wzbudza ta perykopa ewangeliczna, ale tak już jest, więc jak było 5000 mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci, jak każdy mężczyzna był ze swoją kobietą i z trójką dzieci, to tych ludzi musiało tam być sporo, których Jezus nakarmił. W dzisiejszej Ewangelii, w dzisiejszym przekazie Bożego Słowa skupiamy się nad tym, czy Bóg przekazuje nam tę prawdę, że wszystko, co od Niego pochodzi, przede wszystkim Jego łaska, dar Jego przebaczenia, dar Jego miłości jest darmowy. Nie jest związany z jakąkolwiek zapłatą z naszej strony. Księga Izajasza w sposób bardzo obrazowy przenosi ten obraz Bożej łaski na targowisko, gdzie ktoś woła: przyjdźcie wszyscy spragnieni do wody, przyjdźcie i kupujcie bez pieniędzy i bez płacenia za wino i za mleko. Przyjdźcie tutaj wszyscy, którzy jesteście spragnieni, przyjdźcie do zdroju łaski, tutaj możecie za darmo, za darmo zaczerpnąć tego, co każdy z was oczekuje.
W Ewangelii znowu Jezus rozmnaża chleby, apostołowie tak pokrętnie, no to ty weź ich odpraw, niech oni sobie idą kupić coś do jedzenia, no bo przecież pora już późno. Jezus mówi, nie, wydajcie im jeść. I karmi te tłumy także za darmo. W naszej praktyce kościelnej słowo za darmo jest bardzo trudnym słowem, bo w większości wszystko to, co mieści się w przestrzeni duszpasterskiej, jest związane z koszyczkiem, ofiarą, co łaska, co łaska, ale nie mniej, co łaska, ale od. I te co łaska w jakikolwiek sposób charakteryzuje nasze myślenie o Kościele. Kiedy idziemy zamówić mszę świętą, mamy naszykowane 50, 100 złotych, no bo przecież to niemożliwe, żeby księdzu za mszę nie dać. Jak wiadomo, w naszych wspólnotach nie pobieramy żadnych pieniędzy za intencje. Raz, nie wiem, czy to była kobieta, czy to był mężczyzna, który prosił o mszę świętą, czy prosiła o mszę świętą. Mówię, dobrze, odprawię tą mszę świętą. I ciśnie mi pieniądze. No, musi ksiądz wziąć. Ja mówię, ale ja nie chcę pieniędzy za intencję. Pani stwierdziła, że w takim razie ta msza będzie nieważna, no bo ksiądz nie chce wziąć 50 zł za mszę świętą. I tu w tym momencie mentalnie w wielu tysiącach ludzi tkwi te przeświadczenie, że msza nie jest ważna o ile przez same odprawienie ofiary Chrystusowej, ale przez złożenie ofiary w pieniądzu. Wiemy, że na wsiach czy w małych miejscowościach trwają nawet zawody. Kto da więcej, księdzu na kolędzie, ci dali 100, ci dają 200, ci dali 200, ci dają 250, no bo przecież musi o mnie mieć dobre, dobre zdanie. Bo to, co nas podnieca, to się nazywa kasa, śpiewała chyba Maryla Rodowicz. I tak niestety jest i jest to smutne, ponieważ Jezus Chrystus i Jego łaska to dar darmowy, niczym nie skrępowany, żadnym pieniądzem. Każdy ma prawo przyjść i uzyskać, i uzyskać od tych, którzy się mienią pasterzami Kościoła Jezusowy dar. Bo ja jako ksiądz nie daję, jeśli sprawuję sakramenty, coś z siebie.
Nie daję coś z siebie, coś mojego. Dostałem od Boga dar sakramentu kapłaństwa tylko po to, aby nim służyć, a nie aby nim zarabiać. Wielu powie, no tak, no ale przecież trzeba utrzymać Kościół, trzeba utrzymać wspólnotę i to jest jasne. Trzymanie wspólnoty i trzymanie Kościoła leży po stronie wiernych, oczywiście. Ale utrzymanie księdza, utrzymanie kurii, utrzymanie urzędów kościelnych to już nie leży po stronie wiernych. Każdy powinien utrzymywać się sam, a nie czekać na łaskę, ile wpłynie do kościelnej kasy, bądź z intencji, bądź z owego koszyczka. Przyjdźcie do wody, przyjdźcie, choć nie macie pieniędzy, kupujcie i spożywajcie. Dalej, że kupujcie bez płacenia za mleko i za wino. Mleko i wino w Starym Testamencie są symbolem najlepszego pożywienia. Wino jakościowo dobre i mleko to nie było byle co. A więc wszystko to, co najlepsze Bóg daje człowiekowi za darmo. Papież Franciszek powiedział, że księża mają być pasterzami owiec, a nie ich fryzjerami. To znaczy nie mają ich golić. To były słowa papieża Franciszka z 2018 roku, które skierował do kapłanów. Powiedział, macie być pasterzami owiec, a nie ich fryzjerami. Nie macie ich golić przy każdej intencji, przy każdej okazji. Przy okazji pogrzebu, przy okazji ślubu, przy okazji chrztu, przy okazji innych sakramentów, oczywiście przy okazji bierzmowania musi być składka od każdego bierzmowańca, no bo przecież księdzu biskupowi należy się dać ofiarę. To jest fryzjerstwo. To nie jest duszpasterstwo. To jest fryzjerstwo w czystej postaci. Dalej, że kupujcie i spożywajcie bez płacenia za wino i za mleko. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Jezus rozmnaża chleby i karmi ludzi za darmo. Postawmy te obrazy biblijne z praktyką współczesnego Kościoła. Zestawmy te obrazy biblijne. Jezus chodzi do ludzi i nic od nich nie bierze. Oczywiście niektórzy dają mu zjeść, jak był wędrownym kaznodzieją i chodził, niektórzy dają mu dach nad głową, niektórzy dają mu jakąś strawę, bo chodził i głosił Królestwo Boże. Ale nigdy nie żądał zapłaty. Wy mi teraz musicie zapłacić za piękne kazanie na górze, w którym przekazałem wam 8 błogosławieństw.
Przedstawmy to, czy zestawmy to z tą sytuacją, gdzie w Kościele mamy pieniądz. Pieniądz, który zniszczył tak naprawdę Ewangelię. Bo przecież sam sobie pieniądz nie jest zły, bo wszyscy nim operujemy. Musimy zarabiać w swoich zawodach, każdy pracuje, mamy pieniądze, mamy wypłaty swoje, musimy żyć, nie wiem, swoje domy, inwestować w rodziny, w domy. Rzecz normalna, pieniądz nie jest zły. Ale pieniądz spojony z Ewangelią tworzy, że Ewangelia traci swój wymiar. Ewangelia jest, jeśli można tak powiedzieć, czy przekaz Ewangelii, bo sama Ewangelia oczywiście nie, jest zepsuta przez pieniądz. Ewangelia jest zepsuta przez pieniądz. Sakramenty są zepsute przez pieniądz. Bo co każdy myśli, kiedy idzie zamówić chrzest, idzie do kancelarii zamówić pogrzeb, czy sakrament małżeństwa? Pierwsze pytanie, jakie się rodzi, ile mu dać? Ile mu się daje? Albo ile on bierze? Albo ile wynosi ta co łaska nie mniej niż? Nie jest pytanie o to, jak będzie wyglądała uroczystość, liturgia, tylko o pieniądze. I oczywiście w większości tych przypadków one nie są aż tak drastyczne, ale niemniej mają w sobie ten posmak pieniądza, bo to, co nas podnieca, to się nazywa kasa, niestety. I ta kasa zepsuła Kościół, zepsuła duszpasterstwo, zepsuła czysty przekaz Ewangelii. My mamy tutaj tą łaskę, ja mam tą łaskę, że mogę głosić tą Ewangelię świętą bez jakichkolwiek oczekiwań względem kogokolwiek, że mi ktoś zapłaci za mszę świętą, że mi ktoś zapłaci za to, że jestem księdzem, że ktoś zapłaci za utrzymanie tej kaplicy, bo pracuję. Pracuję zawodowo i to mi daje moje osobiste pieniądze. Jeśli kupię sobie z żoną auto na raty albo na leasing, nie muszę się tego wstydzić, bo nikt mi nie powie, kupił ksiądz auto za nasze pieniądze, któreśmy księdzu dali. Remontuje ksiądz swój dom, swoją kuchnię, kupuje ksiądz za to, co myśmy księdzu dali. Nie, nikt mi tego nie powie. Ja kupuję za moje pieniądze, za pieniądze mojej żony, która zarabia, za nasze wspólne rodzinne pieniądze, które zarabiamy. Mogę sobie nawet najlepsze auto kupić, jeśli na to mnie będzie stać z mojej pracy zawodowej i nie będę miał żadnych wyrzutów sumienia, że kupiłem za coś, co dano mi tutaj, w tym miejscu, bo w tym miejscu, w Rybniku na ulicy Zebrzydowickiej, w kaplicy Katolickiego Kościoła Narodowego, pieniądz się nie liczy w przekazie Ewangelii i w duszpasterstwie. Ten koszyk, który pokazałem, Jest tylko rekwizytem. On tu po tej kaplicy w ogóle, a w ogóle nie chodzi. Kochani moi, któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej, mówi święty Paweł apostoł do Rzymian. Utrapienie, ucisk czy prześladowanie, głód czy nagość, niebezpieczeństwo czy miecz, nic nas nie może odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie. I tą miłość realizujemy w naszym duszpasterstwie. Realizujemy tą miłość i tą moc, walczymy o to, aby zostać przy Chrystusie, aby zostać Jego kapłanami, aby zostać w nurcie głoszenia Bożego Słowa i czynnego sprawowania sakramentów właśnie po to, że mamy ten nadrzędny cel, jakim jest bycie sługą Chrystusa, nie mając z tego powodu nic, żadnych profitów. Nie trzymamy się przy kapłaństwie w katolickim Kościele Narodowym tylko po to, żeby nas ludzie utrzymywali. Nie jesteśmy księżmi po to, żeby przy kolędzie zarobić fajne pieniądze i zmienić sobie auto. Jesteśmy dla czystej idei, bo tak czujemy w naszych sercach i tak chcemy nasze kapłaństwo realizować. Dlatego też, drogie siostry i drodzy bracia, pamiętajmy, że to, co daje nam Bóg, jest darmo. To, co daje nam nieraz Kościół albo funkcjonariusze Kościoła, nie ma więc nic wspólnego z tym, co daje nam Bóg. Bo jeżeli Bóg mi to dał za darmo, Słowo Boże, łaskę sakramentu kapłaństwa, to powiedział po to, żebyś szedł i dawał to ludziom też za darmo. Jeżeli ja to dałem za darmo, mówię teraz proszę 50 zł albo 100 za mszę, którą odprawiam, to w tym momencie jestem lichwiarzem, takim jak wszystkie prowidenty, chwilówki i inne zbóje, którzy ściągają z ludzi za pożyczkę, prawda, RRSO 118% i więcej. Nie więcej jest to to samo. To jest postępowanie lichwiarskie, bo Bóg daje się za darmo. Daje Boże Słowo, daje łaskę sakramentu. Dlatego też do was wszystkich mówię, przyjdźcie spragnieni do wody, przyjdźcie, choć nie macie pieniędzy, kupujcie i spożywajcie dalej, że kupujcie bez płacenia za wino i mleko. Amen.
Gdzie
Znajmy naszą wiarę.